Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu czterdzieści i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki i na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat pomocy dla walczącej Ukrainy. Jak opublikował Reuters, szacowany koszt całej pomocy, jaką wysłano od początku wojny na wschód, wynosi około sto trzydzieści dziewięć miliardów dolarów, co niestety stanowi jedynie kroplę w morzu potrzeb, gdyż kraj z czasem funkcjonuje coraz gorzej. Co za tym idzie, obecnie wszelkie wydatki socjalne czy humanitarne realizuje się już jedynie z pomocy zewnętrznej, przekazując tym samym trzydzieści jeden procent całego P K B owego kraju jedynie na zbrojenia, czyli w przybliżeniu około sześćdziesiąt dwa miliardy dolarów. Rzecz jasna rocznie. Niestety, jak wylicza Kijowskie Centrum Studiów Ekonomicznych, w samym tylko roku dwa tysiące dwudziestym szóstym do swojego przetrwania Ukraina będzie potrzebowała od trzydziestu dziewięciu do nawet pięćdziesięciu ośmiu miliardów dolarów pomocy, czyli około dwieście piętnaście miliardów złotych. Od siebie dodam, że sama Unia Europejska zobowiązała się przecież przekazać pięćdziesiąt miliardów euro w trakcie najbliższych czterech lat, zaś amerykański Senat obraduje obecnie nad uchwaleniem gigantycznego pakietu pomocowego o wartości bagatela pięćdziesięciu czterech przecinek sześciu miliardów dolarów. Problem jednak w tym, iż zgodnie z zapowiedziami pakiet ten ma być częściowo realizowany poprzez zbycie rosyjskich aktywów zamrożonych na Zachodzie, po części poprzez sprzedaż zbrojeń, za które zapłaci Europa. Więc zasadniczo i tak, i tak główny ciężar obecnej wojny spoczywa na Unii Europejskiej, czyli na nas, co jest o tyle abstrakcyjne, iż to nie Unia i nie pakt NATO zostały w końcu zaatakowane. Mimo wszystko można zaobserwować wyraźne sygnały, iż Donald Trump ma już serdecznie dosyć postaci Władimira Władimirowicza Putina i działań współczesnej Federacji Rosyjskiej. Z jednej strony prezydent obwołał nowe pakiety pomocowe dla Kijowa, z drugiej strony wystosował słynne ultimatum w kierunku Kremla, zgodnie z którym do podpisania rozejmu ma dojść w terminie do ósmego sierpnia, na co powiedzmy sobie szczerze w ogóle się nie zanosi.
Z trzeciej strony grozi sankcjami zarówno Federacji Rosyjskiej, jak i wszystkim jej partnerom gospodarczym. Głównie chodzi tutaj o Chiny i Indie. Z czwartej strony retoryka militarna pomiędzy mocarstwami także zaczyna być mocno napięta. Starczy powiedzieć, iż wiceprzewodniczący Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej Dmitrij Miedwiediew oznajmił publicznie, że ultimatum może doprowadzić do otwartej wojny z U S A, na które to słowa Donald Trump miał odpowiedzieć. I to odpowiedzieć dosadnie, iż cytuję: to, co robi Rosja Ukrainie, jest odrażające. Uważam, że to obrzydliwe, co oni robią. To wojna Bidena, to nie moja wojna, ale powiedziałem, że jeśli się tam dostanę, postaram się to powstrzymać. U S A nigdy nie powinny wdawać się w konflikt. Było to głupie. Nie wiem, czy sankcje obchodzą Putina. Wiecie, oni wiedzą o sankcjach, wydają się być całkiem dobrze w ich omijaniu. To przebiegłe typy. Ja wiem lepiej niż ktokolwiek inny o sankcjach, cłach i wszystkim innym. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ, ale zrobimy to. Współpraca handlowa Rosji i U S A jest niemal żadna i niech tak pozostanie. A Miedwiediewowi, przegranemu byłemu prezydentowi Rosji, który myśli, że ciągle jest prezydentem, trzeba powiedzieć, żeby uważał na słowa. Wkracza na bardzo niebezpieczną ścieżkę. Wydałem rozkaz rozmieszczenia atomowych okrętów podwodnych w odpowiednich regionach bliżej Rosji, na wypadek gdyby te głupie i prowokacyjne wypowiedzi okazały się czymś więcej. Koniec cytatu. Od siebie tu dodam, że to bardzo dobrze, iż wreszcie ktoś zareagował na bzdury wygadywane przez Dmitrija Miedwiediewa i zrobił to z pełną stanowczością. Oczywiście Miedwiediew jest alkoholikiem, który już jakiś czas temu odkleił się od rzeczywistości. Zasadniczo osiemdziesiąt procent jego wypowiedzi medialnych jest nienawistną falą pogróżek pod adresem całego kolektywnego Zachodu. Groził nam już wkroczeniem armii do Warszawy, groził zdmuchnięciem europejskich stolic z powierzchni ziemi, groził wojną atomową i konfliktem z Paktem Północnoatlantyckim. Zachód już się do tego przyzwyczaił i przymyka oczu na te wszystkie rewelacje, ale bardzo niesłusznie, bo Miedwiediew nie jest przypadkowym Kowalskim z podbudką z piwem. To były prezydent i członek Dumy Państwowej, wiceprzewodniczący Rady Bezpieczeństwa kraju. Ktoś wreszcie powinien utemperować Rosji nosa i udowodnić, że osoba na takim stanowisku również reprezentuje państwo, a jej słowa również są ważne i nie może ona pieprzyć, co ślina na język przyniesie.
Oczywiście obecnie Kreml przyjął taktykę stonowanego wyparcia, gdzie jego rzecznik Dmitrij Pieskow oznajmił, iż nie chce się angażować w spór ze Stanami Zjednoczonymi w sprawie gróźb nuklearnych, ale w podobnych wypowiedziach wszyscy powinni zachować szczególną ostrożność. Słowem, dąży się do ostudzenia owego napięcia. Z kolei co do ultimatum Pieskow oznajmił, cytuję: Rosja nauczyła się dostosowywać do presji sankcji. Gospodarka od dawna funkcjonuje w warunkach ograniczeń zewnętrznych, w związku z czym wypracowała odpowiednią odporność. Koniec cytatu. My jednak powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na decyzję Indii, a także Chin, bo jak przypomnę, to one miały zostać obłożone zaporowymi dwudziestopięcioprocentowymi cłami na wszystko. Na wszystkie dobra i usługi, wszystko co tylko istnieje, w zamian za korzystanie z rosyjskiej ropy naftowej. I teraz tak, zacznijmy od samych Indii. W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kupowały one zaledwie sześćdziesiąt osiem tysięcy baryłek ropy dziennie od Władimira Putina. To niewiele i kraj nie był uzależniony od podobnych dostaw. Dzisiaj, jak podaje Associated Press, jest to niemal dwa miliony baryłek dziennie, czyli około czterdzieści procent całego importu. Mowa zatem o kaskadowym przyroście. W pierwszym naturalnym odruchu po ogłoszeniu groźby Trumpa kraj jakby zatrzymał się w biegu, aby pomyśleć. Indyjskie rafinerie wstrzymały zakontraktowane zakupy i rząd zlecił im przygotowanie alternatywnych planów dostaw surowca, co potwierdziła zarówno agencja Reutera, jak i agencja Bloomberga. Podpisano przy tym listy intencyjne na zwiększenie importu z Afryki, ale w ostatnich dniach mimo wszystko potwierdzono, że kraj nie zamierza rezygnować z rosyjskiej ropy naftowej, gdyż uderzyłoby to w jego suwerenność paliwową, co jak mówiłem nie jest prawdą, gdyż przed wojną import z Rosji był praktycznie minimalny. Jeszcze gorsza była za to odpowiedź Chińskiej Republiki Ludowej, które to Chiny, co prawda nieoficjalnie, ale wkroczyły wręcz w otwarty konflikt z Zachodem. Ministerstwo Spraw Zagranicznych kraju obwieściło, cytuję: Chiny zawsze będą zapewniać sobie dostawy energii w sposób, który służy naszym interesom narodowym. Odrzucamy żądania Donalda Trumpa co do zaprzestania importu z rejonu Iranu i Rosji. Koniec cytatu. A w tym samym momencie partia komunistyczna podjęła decyzję o znaczącym ograniczeniu eksportu surowców kluczowych dla zachodniego przemysłu zbrojeniowego i całego przemysłu elektronicznego.
Jak określił The Wall Street Journal, Pekin kontroluje dziewięćdziesiąt procent światowej produkcji i przetwarzania metali ziem rzadkich, czyli surowców koniecznych do produkcji choćby takiej amunicji, radarów, silników lotniczych, rakiet, systemów kierowania ogniem czy wszelkich urządzeń nowoczesnych technologii wojskowych. Tak oto chińskie władze zaostrzyły kontrole eksportowe, wymagając od nabywców towarów szczegółowej dokumentacji wyjaśniającej przeznaczenie materiałów w procesie produkcji. Do tego stopnia, iż rząd wymaga potwierdzenia specjalnych komisji terenowych, potwierdzenia w dokumentacji fotograficznej, linii montażowych i w raportach co do ilości wyprodukowanych produktów. Słowem, Chiny wysyłają metale, jeśli mają pewność, że nie trafią one do armii, co zasadniczo szachuje Amerykę, szachuje całą cywilizację Zachodu i powoduje wkroczenie na iście wojenną ścieżkę. Pomijając kwestię suwerenności, to właśnie produkcja zbrojeniowa buduje potęgę gospodarczą owego kraju, jakim są Stany Zjednoczone. Doszło do tego, iż niektóre surowce stały się skokowo pięć razy droższe niż jeszcze kilka miesięcy temu. Mało tego, Chiny zatrzymały także transporty morskie wysyłane z innych krajów do U S A, które korzystały z dokowania w chińskich portach. Tutaj za przykład można podać choćby australijski transport antymonu, który został bezpodstawnie uziemiony w porcie Ningbo, po czym odesłano go z powrotem do Australii. Ogółem chiński rząd odmówił komentarza w sprawie, zaś rząd U S A opublikował, iż pracuje obecnie nad mobilizacją całego świata, aby pozyskać alternatywne źródła surowców, co będzie trudne, bardzo trudne, biorąc pod uwagę, iż C H R L kontroluje dziewięćdziesiąt procent rynku. A najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ja o tym wszystkim mówiłem ponad pół roku temu w filmie pod tytułem Zagrożenie z Chin. Wracając jednak do samej Rosji i kwestii ropy naftowej, grupa OPEC podjęła decyzję o zwiększeniu wydobycia o pięćset czterdzieści siedem tysięcy baryłek ropy naftowej dziennie, więc ceny surowca pójdą w dół, co stanowi ogromny problem dla Putina. Putina, który zgodnie z raportem Bloomberga i tak traci rynki zbytu, gdyż ogólny wolumen eksportu ropy naftowej z Federacji Rosyjskiej spadł ostatnio o siedem procent. Ogółem, jak prognozuje Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Federacja Rosyjska obecnie Tonie. Po początkowym boomie, jaki spowodowała produkcja zbrojeń, kraj popadł w stagnację. Tempo wzrostu spadło tam z czterech przecinek jednego procent do zera przecinek dziewięciu dziesiątych procenta. Dla porównania w U S A ten sam wskaźnik plasuje się na poziomie trzech przecinek dziewięciu procent, dla Chin to dziewięć procent, zaś dla Indii sześć przecinek cztery procent. Gazprom wychodzi na minus, kopalnie węgla obecnie wychodzą na minus, odnotowując prawie trzysta miliardów rubli deficytu rok do roku. Jakby tego było mało, produkcja pszenicy w kraju spadła, zaś jej eksport również spadł do najniższego poziomu od siedemnastu lat i powołuje się tutaj na raport Reutera w sprawie. Zgodnie z danymi rosyjskiego Instytutu Analitycznego I K A R, w lipcu tego roku Rosja wyeksportowała dwa miliony ton pszenicy, podczas gdy rok temu było to trzy przecinek sześćdziesiąt siedem miliona ton. Ogółem, jak tłumaczy wiceminister rolnictwa Andrzej Razin, spadek cen zbóż na świecie powoduje, iż rolnikom nie opłaca się sprzedawać płodów, zaś pogoda sprawiła, że zbiory znacząco się przesunęły względem roku poprzedniego. Mimo owych zapewnień ciężko nie zwrócić uwagi na fakt, iż pobór zabrał gospodarce dwa miliony ludzi, zaś ucieczka przed poborem około trzy miliony. Zwiększenie zatrudnienia w sektorze zbrojeniowym doszło do dwóch milionów, spowodowało to przepływ ludzi ze wsi do miast, więc kto ma uprawiać te pola? A teraz czas na omówienie zbrojeń w Europie. W piątek ma zostać podpisana kolejna umowa na zakup następnych stu osiemdziesięciu czołgów K dwa Black Panther dla Wojska Polskiego. Oznacza to, iż będziemy posiadać ponad tysiąc nowoczesnych czołgów podstawowych. Jak poinformował szef ukraińskiej dyplomacji Andrzej Sybicha, Ukraina rozmawia z Polską o pożyczce w wysokości stu dwudziestu milionów euro na zakup polskiej broni, między innymi zestawów przeciwlotniczych Piorun i dział samobieżnych Krab. Prowadzone są także negocjacje odnośnie przekazania kolejnych migów dwadzieścia dziewięć. Niemcy podpisują obecnie masowo projekty co do budowy wspólnych fabryk militariów na Ukrainie. Fabryk amunicji, wozów opancerzonych, systemów rakietowych, czołgów podstawowych czy dronów bojowych. To samo robi Francja, Wielka Brytania czy choćby Norwegia. Nie ma się czemu dziwić, Ukraina pozostająca europejską strefą buforową przed Wschodem, a także nie należąca do Unii Europejskiej i jej programu Zielonego Ładu będzie mogła produkować tanio, masowo, szybko i dobrze, przy tym znacząco kopcąc. Zachód na tym zarobi krocie. Szkoda, że Polska jak zwykle nie potrafi wykorzystać podobnego potencjału i my żadnych fabryk na wschodzie nie planujemy.
Padamy za to ofiarą rosyjskich akcji sabotażowych, gdzie rząd zdemaskował siatkę odpowiedzialną za podpalanie naszych zakładów przemysłowych. Podobne siatki działające na zlecenie Putina zdemaskowano także na terenie całej Europy, w tym Anglii, Francji, Niemczech czy Czechach. W ostatnich dniach podpaleniu uległa rumuńska fabryka amunicji, gdzie zniszczeniu uległo czterysta tysięcy sztuk tejże właśnie amunicji. I prawdopodobnie również stoją za tym Rosjanie. My zaś przejdziemy do omówienia wojen, ale w pierwszej kolejności wojny na Bliskim Wschodzie. Jak opublikował premier Benjamin Netanyahu, Izrael podjął decyzję o całkowitej i stałej okupacji strefy Gazy, a także kompletnego uwolnienia regionu spod władzy terrorystów. W planach jest zajęcie całego regionu i przymusowe przesiedlenie ludzi gdzieś. Nie wiadomo gdzie. Zdaniem Netanyahu najlepiej będzie, jak Palestyńczycy sami wyjadą za granicę. Choć zdaniem urzędników rządu Izraela w planach jest budowa potężnego obozu koncentracyjnego na południu regionu, do którego ludność cywilna zostanie przemieszczona siłą. Oczywiście tak radykalne działania spowodowały rozłam w rządzie Izraela. Część polityków sprzeciwiła się planom władzy, między innymi szef sztabu generalnego generał Eyal Zamir, ale odpowiedź Netanyahu była prosta. Ten, kto się sprzeciwia, powinien złożyć rezygnację. Mało tego, ministrowie i członkowie koalicji rządzącej sporządzili oficjalny list wzywający ministra obrony Izraela, Israela Katza, by ten wyraził oficjalną zgodę na wjazd do Gazy żydowskich osadników w masowych ilościach, którzy to osadnicy będą mieli zasiedlić region dla Izraela. List podpisali między innymi minister komunikacji kraju Shlomo Kari, minister bezpieczeństwa wewnętrznego Itamar Ben-Gvir, minister kultury Miki Zohar czy minister do spraw równości społecznej May Golan. Słowem konstatując, Hebrajczycy zastosowali w skali jeden do jeden plan Adolfa Hitlera co do poszerzenia obszarów życiowych dla rasy aryjskiej, lokalsów do obozu i ziemię zaludnić naszymi. Tutaj warto wspomnieć, iż ci lokalsi dalej masowo giną. Jak określił Ross Smith, dyrektor do spraw pomocy doraźnej w Światowym Programie Żywnościowym, cytuję: obecnej klęski głodu w strefie Gazy nie da się porównać z żadną inną w tym stuleciu. To przywodzi na myśl dawne katastrofy w Etiopii i Biafrze.
Koniec cytatu. Zgodnie z raportem O N Z przekroczony został najczarniejszy scenariusz, w którym przekroczony również został próg ostrego niedożywienia. Nie wiadomo, ilu ludzi umarło z głodu, ale potwierdzono minimum sto osiemdziesiąt ofiar śmiertelnych, w czym ponad dziewięćdziesiąt to były dzieci, a także sześćdziesiąt tysięcy ofiar w całej wojnie po stronie Palestyńczyków. Przy czym, jak przedkłada Organizacja Narodów Zjednoczonych, Izrael cały czas otwiera ogień do nieuzbrojonych cywili czekających na jedzenie. Tylko w niedzielę miały tak zostać zastrzelone dwadzieścia trzy osoby. Donald Trump apelował w zeszłym tygodniu, aby nakarmić tych ludzi, aby nakarmić dzieci. Europa jest oburzona i otwarcie oskarża Izrael o ludobójstwo, ale na protestach, oskarżeniach i niezadowoleniu się kończy. Cały czas nikt nie zrobił nic, aby ludzie nie ginęli. A teraz Ukraina. Walki frontowe dalej trwają. Siły Federacji Rosyjskiej pozostają w natarciu. Ukraina cierpi na niedobory i się cofa. W środę Ministerstwo Obrony Rosji ogłosiło zdobycie Czasiw Jaru. Mimo to, jak donosi zachodni wywiad, Ukraińcy cały czas bronią się w resztkach zabudowy owego ośrodka. Niestety sytuacja ogólnie wydaje się być beznadziejna. Kupiańsk, Konstantiniwka i Pokrowsk są okrążane i zagrożone zdobyciem, a to kluczowe pozycje. Słowem, wojna wydaje się iść po myśli Władimira Putina, zaś na zajętych terenach, jak podaje sam szef władz okupacyjnych obwodu donieckiego, Denis Puszylin, panują skrajne niedobory żywności i wody pitnej, przy czym rosyjska armia wydaje się nie być zainteresowana faktem, iż ludzie nie mają tam co jeść i pić, choć jedno należy także odnotować. Ukraina dopuszcza się coraz bardziej masowych ataków dronami bojowymi na terytorium Federacji Rosyjskiej. W ostatnich dniach ostrzelano liczne magistrale kolejowe wroga, między innymi w odległym Wołgogradzie. Zaatakowano lotnisko wojskowe Saki na Krymie, gdzie zniszczono pięć samolotów, między innymi Su trzydzieści S M, gdzie każdy egzemplarz maszyny kosztuje pięćdziesiąt milionów dolarów. Wysadzono w powietrze zbiorniki naftowe w Soczi, niszcząc minimum pięćset tysięcy galonów paliwa lotniczego. Ostrzelano i zniszczono magazyny ropy naftowej Ananafta w Woroneżu. Uszkodzono rafinerię w Riazaniu, zakład elektroniczny w Penzie, lotnisko wojskowe Primorsko-Achtarsk. Rosja oczywiście o tym nie informuje, ale nawet jej Ministerstwo Obrony Narodowej przekazało, iż tylko ostatniej doby zestrzelono aż trzysta trzydzieści osiem ukraińskich dronów bojowych. Słowem, rzeczywiście skala ataków przybiera na sile. No i na koniec raport strat. Od dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja miała stracić na Ukrainie około jeden milion pięćdziesiąt osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt żołnierzy, jedenaście tysięcy siedemdziesiąt jeden czołgów, dwadzieścia trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden pojazdów opancerzonych, trzydzieści jeden tysięcy osiemdziesiąt jeden zestawów artyleryjskich, tysiąc czterysta pięćdziesiąt dwa wyrzutnie rakiet, tysiąc dwieście trzy zestawy przeciwlotnicze, czterysta dwadzieścia jeden samolotów, trzysta czterdzieści śmigłowców, czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia bezzałogowych statków powietrznych, trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć pocisków manewrujących, dwadzieścia osiem jednostek nawodnych, jeden okręt podwodny, pięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta trzydzieści siedem pojazdów, w tym cystern i trzy tysiące dziewięćset trzydzieści pięć jednostek sprzętu specjalnego. Na dziś ode mnie to tyle, więcej informacji dla Was nie mam. Jeżeli uważacie, że materiał był dobry, chcecie, aby kanał się rozwijał, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTubie, zarówno bezpośrednio, czyli poprzez dotowanie. Link do wszelkich form dotacji znajduje się w opisie. Serdecznie dziękuję za każdą złotówkę, która kiedykolwiek się tam pojawiła, gdyż nie czerpię żadnego dochodu z reklam. YouTube za mną nie przepada. Kolejna kwestia to wsparcie bierne poprzez łapkowanie, subskrybowanie, komentowanie i wyświetlanie. Hej ludziska, cześć, do następnego.